Znajdujemy się w leśnictwie Odrzykoń, gdzie na powierzchni pięciu hektarów znajdują się wyłączone drzewostany nasienne. Rosną tutaj daglezje zielone. Jak wiecie, nie jest to nasz rodzimy gatunek. Pochodzi on z Ameryki Północnej i takie drzewo, które za mną się znajduje, jest najwyższym drzewem w podkarpackich lasach. Ma ponad pięćdziesiąt osiem metrów wysokości. Daglezja zielona dobrze zaadoptowała się na naszych terenach. Przez lata obserwacji nie zauważyliśmy naturalnych wrogów. Daglezja zielona dobrze znosi nasze warunki klimatyczne, jedynie w młodości cierpi od przymrozków i jest, y, bardzo chętnie zgryzana przez zwierzynę płową.